No niestety.
Cześć!
Nie przeczytała. Zobaczymy, jaką ocenę dostała. Okulary sobie ściągnę.
Kręcimy piruety, a sekundę. Raz, dwa, pięć, trzy, raz.
Co jest robisz?
Tańce, przecież nie zapisałam na tańce i na My Time. Mama nawet nie wie, co to My Time.
Ja dalej mam takie piękne włosy.
Kalata coś. To jest takie kalata coś.
Patrzcie, jakie mam dalej. Mam takie piękne włosy dalej. I całe żelki wyżerki.
Oj, bolało. A patrzcie, ile ja zdobyłam już medali z tańca.
W moich czasach nie było takich rzeczy.
Bo ty byłaś w starej biedzie.
Gdzie masz się dziecko pomalować, to cię muszę pomalować. Może ci pomogę.
A pokażę wam zaraz, jakie dzisiaj...
To było dla takich małych dzieci dzisiaj.
Co?
No to były tak, ona jeszcze ma dopiero, ona ma dopiero 7 lat i do takich młodych dzieci ona dlatego wygrywa.
A patrzcie!
Ale ma 7 lat, ale chodzi do starszej grupy.
To jest za pierwsze, to jest za pierwsze, to jest za drugie, a to jest za trzecie.
Ale
A teraz to jest tylko taki niby, to nie jest prawdziwy ten, ale właśnie taki teraz zdobędę.
ty się tu powinnaś teraz uczyć czytać, a nie jakieś głupoty, jakieś... Ja cię muszę pomalować, bo ty nie umiesz. Rodzice mieli podobno pomalować dzieci. Kazali.
Teraz odrobinę pudru. Teraz co mamo, ja to sobie sama zwiążę.
Dziecko! Dziecko!
Jak to mają?
Uuu, ja muszę... Tu spineczki ja przypinam.
Nie chcę spinek.
Musisz. Pani kazała przyjść dwie ładne.
Ja nie mam. Zostaw.